Cześć, witajcie w krótkim odcinku pod tytułem Lexus is200 i wypadanie zapłonów. Jako że jest to bardzo popularny problem w tych autach, jeśli kupiłeś to auto i nie miałeś jeszcze tego problemu, możesz być pewny, że w końcu ten problem Cię dopadnie i Ci wyskoczy. U mnie udało się to przez około 9 miesięcy, że nie wyskoczył żaden problem z wypadaniem zapłonu, auto chodziło tak jak należy, ale wiadomo, szczęście nie trwa za długo. No i od około 2-3 tygodni pojawiał się problem za każdym razem przy odpaleniu samochodu na zimnym. Natomiast objawiało się to w ten sposób, że silnik pracował nierówno i działo się to tylko i wyłącznie na obrotach niskich. Natomiast gdy się nagrzał, wszystko ustawało, auto jechało normalnie. Tak samo podczas przygazówek nie było jakichś znaczących zmian, jeśli chodzi o problemy z wypadaniem zapłonu. Komputer nie pokazywał żadnego czeka. Zdarza się tak, że cewka rozwali się totalnie i wtedy ten czek wyskakuje. Jest natomiast też tak jak u mnie w tym przypadku, że problem jest, natomiast nie jest on pokazywany w postaci czeka na desce rozdzielczej. Udało mi się to jednak zdiagnozować jednym programem, ElmScan Toyota. Próbowałem dwoma innymi, próbowałem Toyosys oraz Torque. Niestety one nie pokazywały nic, ponieważ nie są one w pełni kompatybilne z tym samochodem. Natomiast raz mi się udało na ElmScan Toyota. Był to problem typu pending, czyli nie wyskoczył on w formie kontrolki, tylko był on problemem oczekującym tak zwanym. Mimo że był to problem oczekujący, po zachowaniu auta można było bardzo łatwo dojść do wniosku, że jest to właśnie przyczyna zapłonu. Świece były wymieniane niedawno w tym aucie, dlatego świece odrzucam jako powód. Jedyny możliwy jest cewka. Cewki nie lubią niestety wilgoci, a te auta też swoje lata mają. Ja kupiłem to auto nie zmieniając tych cewek. Nie mam w ogóle pojęcia, czy one kiedykolwiek były wymieniane. Nie mam pojęcia, ile one mają przebiegu realnego, dlatego liczę się z tym, że któraś z cewek może paść. Jest to na ogół jedna cewka, aczkolwiek może się zdarzyć, że padną dwie lub trzy. Dlatego jako posiadacz Lexusa is200 proponuję zaopatrzyć się w chociaż dwie cewki na zmianę, ponieważ w skrajnych przypadkach, gdy cewka padnie, może się okazać, że auto nas zgaśnie, nie pojedzie w ogóle dalej. Ok, także biorę się za rozkręcenie obudowy filtra i dobieram się do cewek, żeby sprawdzić, czy faktycznie cewka jest padnięta, czy jest wszystko z nią ok.
Ok, tak więc pacjent Lexus is200 oczywiście problem wypadanie zapłonu cylinder czwarty. Tak wygląda cewka z cylindra czwartego. Po obudowie wydaje się, że wszystko ok. Nie ma żadnych pęknięć, niczego, co by mogło świadczyć o tym, że jest ona niesprawna. Nie ma tak samo żadnych śladów oleju, bądź też, nie daj Boże, paliwa tutaj pod gumą. Także też jest wszystko w porządku. Teraz oczywiście na kamerze tego nie widać. Może uda się na lampie.
Dokładnie. Jak widać, wszystko jest w najlepszym porządku. Jednak komputer pokazuje coś innego. Nie wyświetla się czek, co prawda, aczkolwiek na programie ElmScan wyskoczył błąd tak zwany pending, czyli taki, który ma zamiar dopiero wyskoczyć. I był to błąd właśnie wypadania zapłonu cylindra czwartego. Także może to świadczyć tylko o tym, że cewka się kończy. Świece były wymienione parę miesięcy temu na oryginalne Denso, także świece są na 100% dobre. Nawet pokusiłem się o wyjęcie świecy i sprawdzenie jej. Okazało się, że świeca jest suchutka, ładnie pali. Także na pewno powodu nie będę szukał w świecy. Natomiast dla pewności zamieniłem w tym momencie cewkę cylindra trzeciego z cylindrem czwartym. I w przypadku, jeśli wyskoczy mi błąd wypadania zapłonu na cylindrze trzecim, będę miał wtedy pewność, że jest to wina cewki, należy ją wymienić.
Ok, także zamiana cewek przyniosła oczekiwany efekt i faktycznie wyskoczył błąd wypadania cylindra czwartego. Czyli świadczy to o tym, że faktycznie przyczyną wypadania zapłonów jest tylko i wyłącznie cewka. Auto złożyłem, byłem zmuszony jeszcze pojeździć parę dni na uszkodzonej cewce, ponieważ czekałem na nową używaną, ponieważ zdecydowałem się zakupić cewkę używaną, ale oryginalną, ponieważ nie ufam zamiennikom. Teraz mam już cewkę wymienioną i w tym momencie jest wszystko w porządku. Za chwilę pokażę na programie, jak to wygląda w tym momencie. Tak więc wygląda ikonka tego programu. Niestety telefon nie chce złapać mi ostrości, dlatego nie jestem w stanie tego dokładnie pokazać. Oczywiście, aby móc połączyć się z programem, należy ustawić kluczyk w pozycji zapłon, czy muszą wszystkie kontrolki świecić. Programik łączy się przez Bluetooth. Aby połączyć urządzenie, należy kliknąć tutaj taką małą wtyczkę. Wtedy wyskoczy lista dostępnych urządzeń Bluetooth. U mnie nazywa się to OBD2. W ten sposób urządzenie się łączy. W tym momencie mamy tutaj komunikat Connected to ECU i możemy sprawdzać wszystkie błędy oraz odczytywać inne dane. Inny sposób na odnalezienie takiego błędu jest to, można powiedzieć, odnajdywanie go manualnie, czyli poprzez szukanie po Live Data. Aby to zrobić, wybieramy Select Data. Jest to multum opcji, które można odczytywać z komputera samochodu. Nas natomiast interesuje w tym momencie tylko i wyłącznie wypadanie zapłonu. Dlatego zaznaczamy sobie wszystkie 6 cylindrów i klikamy Add. Wtedy wyświetla się lista. Oczywiście przy zgaszonym aucie jest tutaj wszystko na 0. Dlatego, żeby to sprawdzić, odpalę teraz auto. Jak widać, nie wyskakuje żadne wypadanie zapłonu. Wszystko jest na 0. To oznacza, że wszystkie cewki są w tym momencie sprawne.
Na pewności jeszcze sprawdzę błędy. Też nic nie wyskakuje. Mogę odświeżyć. Tak samo sprawdzimy sobie ramki, czy nie ma jakichś błędów oczekujących. Też są puste. Także jest wszystko w porządku. Jak widać, nadal nie pokazuje żadnego wypadania zapłonów, czyli wymiana cewki rozwiązała całkowicie problem. Można też, jeśli się chce, dodać tutaj inne opcje. Są to zarówno odczyty z sondy lambda, tak samo można dodać odczyty z temperatury cieczy oraz z temperatury skrzyni biegów. Tutaj jest na przykład odczyt temperatury skrzyni biegów. W tym momencie pokazuje 14 stopni. Jest też dużo, dużo innych opcji, ale teraz w tym momencie nie będę się tym zajmował, ponieważ nie jest mi to potrzebne i nie jest to materiał na ten filmik. Te opcje są wszystkie dostępne niestety w programie w pełnej wersji. Żeby móc z tego korzystać, byłem zmuszony kupić pełną wersję tego programu. Kosztuje ona około 20 zł, ale są to pieniądze wydane naprawdę w odpowiedni sposób, bo zwraca się to bardzo szybko. Jeśli faktycznie coś jest nie tak, musimy wtedy jeździć do mechaników i wydawać pieniędzy na sczytywanie błędów. Możemy to zrobić na własnym telefonie. Jedyny minus, jaki jest, to niestety, ale programik ten nie łączy się z najnowszym Androidem. Stąd też mam telefon drugi, starszy, na starszym Androidzie i czyta go bez problemu. Na telefonie z nowym Androidem niestety nie mogę w ogóle połączyć się z EQ, przez co ten program wtedy jest bezużyteczny.
Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o temat wypadania zapłonu w Lexusie IS200. Mam nadzieję, że informacje, których Wam udzieliłem, będą dla Was przydatne i ułatwią Wam zlokalizowanie błędu u Was w samochodzie. Tymczasem zachęcam Was do zostawiania łapki w górę, ponieważ dla Was jest to niewiele, a mnie to bardzo motywuje do nagrywania więcej takich filmików. Jeśli macie jakieś pytania, zostawiajcie komentarze, chętnie na nie odpowiem. Jeśli tego nie robicie, zasubskrybujcie mój kanał, postaram się wrzucać więcej filmów o takich treściach, aby ułatwić obsługę oraz naprawę Lexusa IS200, ponieważ mimo że jest to japońskie auto, nie jest to wcale takie skomplikowane. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.